Cześć, tu znowu Gimper, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Serious Sam HD pierwsze starcie. Kontynuujemy poziom, niech ja sobie przypomnę, co to za poziom. Jest to poziom Memphis Metropolia, jeden z trudniejszych poziomów.
Poziom powinien się nazywać O mój Boże.
To jest o Boże, ojej.
Czekaj, ja to spróbuję zbugować.
Ale z ciebie buger.
Przeskakuj przez teleport.
Mi się nie spieszy.
No tak. Niech Dragon ginie. To nara. <laughs> Yo, yo.
Spoko, ja tu mogę stać.
No to stój.
A nie, bo ta kładka się tu wysuwa potem. To idę. No to idę. Dobrze się bawisz?
Bardzo, bardzo. Uuu!
Chyba już...
To było genialne.
Genius! Strzelaj do nich, strzelaj!
It was very well.
Chyba nie bardzo nam to coś idzie. Proszenie tych byków.
Kłamiesz.
Ale one się tak fajnie przewracają na tym samie HD. No po prostu kocham.
Sramie HD.
Sramie.
Słyszałem sramie HD.
Żarówki osram.
No, grozi wisząc na suficie, nie? O Jezu! Ty, ale on się szybko obrócił, widziałeś to? Myślałem, że on sobie kilka metrów dalej, dopiero...
Nie widziałem. Te kliry tak dziwnie się obracają na samie HD.
Nie chodzi mi o kliry, chodzi mi o byki.
Byki może też, nie wiem, nie wnikam.
Byk mnie...
Znaczy wiesz, na razie jest dobrze, gorzej będzie, jak nam się skończy amunicja do minigunów. To może ty wal na razie z miniguna, a ja postrzelam sobie z granatnika. Potem się zamienimy.
Dobra. Dobra, dobra.
Ło! Ostrożnie.
Staram się.
Strącaj mu te rakiety, ja go załatwię.
Okej.
Dobra, załatwiony.
Ostatnio sobie strzelił się, ale się fajnie oparł.
No. <laughs>
Lansik stuprocentowy.
Ło. Tutaj też strasznie dużo tych clearów leci, to jest bardzo długi moment. Bo ich tu leci bardzo dużo i oni lecą bardzo długo.
Ta ty chcesz hardkorowego let's playa nakręcić, to czemu jeszcze Heretika nie zacząłeś?
Zacząłem, ale nie wrzucam go na razie, bo tylko 3 epizody przyszedłem. A tak jak mówię, ja mam co wrzucać.
3 plansze czy 3 epizody?
3 epizody.
O matko święta.
20 parę odcinków. Naprawdę, powiem ci, że walka z tym shitem, jakim jest... Poczekaj, niech ja sobie przypomnę. Z tym shitem, jakim jest Desparil, to było jedno z większych wyzwań.
Tak.
Naprawdę, cholernie trudna jest walka z Desparilem.
To jest boss, który nie wiadomo ile ma życia, w ogóle skąd on się pojawia, gdzie on idzie, to jest przerąbane.
Mhm. Strasznie, strasznie ciężko jest z nim wygrać, ale dałem radę.
To ja.
Hardkorowo było. Naprawdę, tak strasznie <laughs>
<laughs> Usatysfakcjonowany.
Usatysfakcjonowany byłem, że aż mi się...
Kończy mi się powoli amunicja.
Aż mi się...
30, 20, 10.
Dobra, no to zmiana. Hop siup, zmiana dup. Bierz granatnik.
<laughs> <laughs>
No kliry się skończyły, jakie to wredne. Yeah.
Ja tam nie narzekam na to, że się kliry skończyły.
O Boże, my nie przejdziemy tej areny.
Pierdzielisz.
Pierdolisz. Nie, Hans nie kłamie. Znaczy, nie, Franz nie kłamie. Pierdolisz moją kobietę.
Dlaczego? Imię zasad.
Suchar mistrzu.
<laughs> Wasza wysuchość.
No, wasza wysuchość. Puf.
<clears throat> Słyszałeś to? Dragońskie kości przygotowują się na arenę.
O Boże. Dragońscy kamikadze przygotowują się do wybuchnięcia.
Czemu akurat dragońscy?
Nie wiem.
W ogóle pamiętam, że Polska miała taki oddział jak Dragon, ale... Nie miałem jeszcze tego na historii, jeszcze tego nie przerabialiśmy. W ogóle skumaj mój egzamin, że ja będę miał teraz prawie jak na maturze z każdego przedmiotu oddzielny egzamin, nie?
O Boże, zmarnowałem apteczkę. Poczekaj, nie obchodzi mnie twój egzamin, obchodzi mnie... Dużo ważniejsze jest to, że właśnie zmarnowałem apteczkę.
Jaką apteczkę?
Bo podniosłem ją i odnowiła mi tam chyba tylko z 5% healtha, nie?
Ale ty jesteś... Ale ty jesteś aptecznik. Aptekarz ty.
Jestem genialnym mistrzem żółwiem.
Ty aptekarzu.
Co za aptekarz. Poczekaj, kulki zielone niszcz.
Znaczy tak... Ja tu biję kamikadze, którzy chcą we mnie wybuchnąć.
Oni nie chcą we mnie wybuchnąć, to kulki na mnie wybuchają. Dużo razy.
Żeby zmienić oddech swój, tak?
Ale suchar. O Boże, kamikaze.
O Jezu!
Mówiłem ci, że na tej arenie w dupę dostaniemy.
Wcale nie! Idę po apteczkę! O, gdzie jest apteczka? Tu jest! Jest, kurde, jest!
Nie, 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 apteczka, mam apteczkę! Nie! Ło! A to ci clear. Jest hardkorowo.
Jak przegramy, to będziesz musiał dwa odcinki powtarzać, wiesz?
Dla prawdziwych twardzielów. Jak ja.
O, tak!
Nie dla jakichś mięciaków i dzieciaków.
Uwaga!
Dobrze jest, człowieku, jesteśmy na ukończeniu już tej areny. Chyba, <laughs> mam nadzieję.
Gięło cię! Jeszcze będą z trzy fale byków.
Pogięło cię.
Oj,
<laughs> Tu jest armor pancerz.
Armor pancerz.
Czemu tu się nie pojawi żadna apteczka? Czy twórcy tej gry są chorzy?
Pojawi się.
No, oby jak najszybciej. Bo ani jedno życie nam nie zostało. Żeśmy sobie pofolgowali trochę w mieście i teraz jest lipa. I to ostra.
Miało być śmiesznie i zabawnie, a jest hardkorowo.
No.
Wiesz, jak jestem spocony?
Nie chcę wiedzieć.
<laughs> Rozumiem.
Kończy mi się amunicja, przełącz się na laserguna.
Mi się kończy w lasergunie.
Znajdzie mi jakąś apteczkę, plecaczek.
They never learn.
Jest! <laughs> Patrz, wysłane są moje modlitwy.
Jest! Znajdźcie mi jakąś apteczkę, plecaczek. Jestem genialnym mistrzem, żółwiem.
Czemu żółwiem?
A co do...
Ty ogarnij, bo one ze wszystkich stron lecą.
Wiem. <laughs>
A zanim je zniszczymy, pojawią się jeszcze byki bodajże i biomechanoidy.
To trzeba szybko. Z minigana je. Szybko, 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 jak najszybciej je ściągaj.
No przecież nie wceluję w nic innego, bo nic innego tutaj nie ma.
No wiem.
Ja się tu hardcore robi po prostu.
<laughs> Nie jest hardcore, jest niebiesko. Boże, laguje mi. Jak fajnie wiedzieć, że te wszystkie pociski lecą w ciebie.
Dzięki. Ale mam pomysł.
Naprawdę, przeskakują mi te harpie trochę. Chcesz się zebrać w kupę i strzelić rakietą?
Nie. Ja się strzeliłem
Może ja trochę rakietami do nich postrzelam.
z kuli armatniej do nich strzeliłem.
Między nami rakietami. Ej, bardzo dużo tych harpi tu jest.
O mój Boże.
Hardcore. Ale w sumie nie jest to aż takie trudne.
Wystarczy tylko strajfować, tak na boki.
Mhm. Strajfować i celować.
6 HP!
Naprawdę? Nie rób mi tego, nie zostawiaj mnie tu samego. Zginę.
Nie robi.
Bez mojego supermistrza.
Gimperze, jeśli mi się nie uda, będziesz musiał sam dokończyć to dzieło.
Dokończę.
Ale tylko jeśli ja zginę, nie płacz.
O!
Jest jeszcze troszkę. Tak jest, najważniejsze to wyrobiony nadgarstek.
Moja płonąca pięść gniewu zniszczy twoje... Boże, kto pisał takie bzdury? Boże, nie przejdziemy tego! Dobrze, że masz amunicję do rakietnicy, znaczy do armatnicy, znaczy do działa!
<laughs> Do armatnic? Pa, widziałeś, jakie to było piękne?
Bo ja nie mam, ale flaki.
No. Ja mam cukierki.
Tu będą tylko byki?
I jeszcze kliry, jeszcze biomechanoidy.
Boże, nie, ratuj nas. Za jaki grzech w ogóle. Czekaj, ja tam granatami powyrzucam, o. Może się zrespią akurat jak granat tam lecą, bo nie mam... Te plecaki nie odnawiają amunicji do armaty. Nie wiem czemu.
To było wyborne, le mistrzu Gimperze. Oj tak, oj tak.
Ile tam jeszcze amunicji do armaty?
Miałem jeszcze 11.
To słabo.
Starczy spokojnie.
No niech pan nie kręci, naprawdę. Dobra, na razie jest w miarę spoko. Dajemy radę. <laughs> Jak mamy 0 żyć, to zobacz, najdłużej się trzymamy.
No bo wtedy jest strach, że przegramy, tak.
Ta. Powinno cały czas nam wyświetlać, że mamy 0 żyć. Byłoby dobrze. O Boże, ojej.
Albo po prostu, żeby nam nie mówiły, ile mamy żyć. Trzeba schować ten interfejs.
Tak, no to było...
<laughs>
O, takiego suchara ostatnio walnąłem. Bo na jakiejś tam lekcji mieliśmy, że coś tam babka nam próbowała, że słowo interfejs próbowali spolszczyć. Wiesz, co z tego wyszło?
Niezły rogasz.
Poczekaj, nie pamiętam teraz już.
<laughs>
Poczekaj, to była tak beznadziejna nazwa. Międzymordzie chyba.
<laughs> No.
A ja wyleciałem z sucharem Intertwarz.
<laughs>
O Boże, ojej. Chyba to było międzymordzie rzeczywiście.
Międzymordzie. <laughs> Czy chcesz włączyć międzymordzie dla postaci?
No.
<laughs> Już sobie to wyobrażam w jakiejś grze.
Ja mam...
No. Serious Sam 3. Czy chcesz włączyć międzymordzie?
Przezroczystość, no. Ustawiasz przezroczystość międzymordzia.
Przezroczystość międzymordzia?
<laughs>
Czy chcesz włączyć międzymordzie żyć w koopie? Tak. O Jezu.
O Boże, ojej. Ja tu mam jeszcze dwa pancerzyki i dwie apteczki, bo do mnie w ogóle nie strzelają. Tak jestem fajny. Wiedzą, że ja tu nagrywam i nie mogę zginąć.
No i zacząłem w ciebie strzelać.
Wcale, że nie. No zaczęły, jaki bezsens. Ale ja ich tutaj zaraz im tu pokażę, kto rządzi.
A baw się z nim.
Bawię się z nimi. O, ale fajne kosteczki z nich zostały. Dobra, zbiorę sobie to.
Proszę, żeby to już był koniec, żeby to już był koniec.
Usy, tasy. Wyłącz to gadu gadu, bo... Wiesz, dobra, nie wyłączaj, skup się na walce z klirami, to jest ważniejsze.
<laughs> Wyłączę gieczek, <laughs> zminimalizuję.
Zminimalizuję. Ty się dobrze baw sam.
<laughs> Uciekajmy stąd!
Gdzie my pobiegliśmy? Źle pobiegliśmy. Matko, zginiemy tu. Nie, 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 oj nie. Skacz spacja, gwałcić spację.
O nie!
Umarłeś, ale to chyba koniec już.
Musisz dojść.
Na wszelki zgarnę jeszcze pancerz i apteczkę.
Nie no, tam są drzwi otwarte. Uciekaj, Gimperze, uciekaj.
Uciekam stąd.
Nie mogę na ciebie patrzeć, że tak to ujmę. Piszę pozostałe...
Aż taki brzydki jestem?
Nie, piszę pozostałe respawny 0, czerwony ekran i patrzę się na śmieszny deszczyk i ciemne
Taki sucharek. Dobra. O, udało się. Tylko jeden sekret na tym poziomie, człowieku.
No.
Bez wczytywania gry, nie jesteśmy niewiarygodni.
<laughs> No.
<laughs> Dobra, to był kolejny odcinek, zagrajmy w Serious Sam HD pierwsze starcie.
Nie wiedziałem.
Razem ze mną był Dragon.
Był Dragon, był. Do widzenia wszystkim.
W następnym odcinku widzimy się na Alei Sfinksów. Do usłyszenia, cześć!